Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jest wielki dzień, znów wielki dzień. Cóż, no, znowu dostałem paczkę od widza. Po raz, po raz kolejny, po raz kolejny człowiek wykazał się naprawdę takim, taką pomocą dla mojego kanału, dla naszego kanału z żoną, tak? Gdzie naprawdę no, nie można, nie można tutaj powiedzieć nic złego absolutnie, wręcz odwrotnie. Dostałem około sto gier. sto gier, do tego jeszcze są też pady, do tego też była konsola, to wszystko, wszystko do tego dojdzie, wszystko będziemy rozmawiać na ten temat. Póki co pokażę Wam pierwsze dwadzieścia gier z tego zestawienia, które na pewno, na pewno zagoszczą na moim, na mojej tylnej półce tutaj, jak, jak widać, mówię, no jestem już w nowym miejscu, także wydaje mi się, że coraz, coraz lepiej to będzie wszystko się przestawiało, na pewno będzie coraz lepsza jakość tego wszystkiego. Póki co światło jeszcze nie jest tak, jakbym chciał, ale to myślę, że to się zmieni już niebawem. Dobra, nie będę przedłużał. Przede wszystkim czapki z głów dla człowieka, który mi to wysłał, który mi to kupił, tak? Bo to, to jest tak, że wszystko było bardzo, bardzo dokładnie kupowane, tak aby się nie powtarzało z moją, z moją całą kolekcją, którą widzicie z tyłu. Tak więc cóż, no zaczynamy. Pierwsza gra. Pierwsza gra, mamy tutaj Stormrise na P S trzy. Bardzo fajna gierka, ja już próbowałem ją troszkę ogrywać. No cóż, no nie będę tutaj za dużo, za dużo mówił, bo jest, jest tych gier dosyć sporo, dlatego chciałbym to przedstawić chociaż w taki sposób, aby każdy widział, o co tutaj chodzi. Yy, mamy, mamy tak, na P S trzy, tak, tego Stormrise na P S trzy. Położymy sobie tutaj. Kolejna gierka, kolejna gierka, którą ogrywam na V R-ze. Jest to Space Junkies, tak. Mamy <laughs> na PlayStation V R. To wymaga akurat V R-a, więc tutaj nie będziemy, nie będziemy tego nie wiadomo jak opisywać, dlatego że jak, jak wiemy, gry na V R-a tutaj rządzą się swoimi prawami, ale gra bardzo fajna, bardzo fajna, bardzo fajna i polecam ją gorąco ograć. To jest, to jest taka ciekawa gra. Jak ktoś ma V R-a i wie, o co, o co chodzi w V R-ze, no to na pewno, na pewno będzie, będzie chciał to spróbować przynajmniej, bo naprawdę warto, naprawdę warto. To jest druga gra, ok. Kolejna gierka. Tu mamy Nobunaga's Ambition Taishi. <laughs> Cóż to takiego jest? No to jak wiecie, słuchajcie, no gier dużo, dużo jest takich, których yy, sporo jest tu takich gier, które możemy, możemy ich nie kojarzyć. To są takie gry dosyć wyszukane niektóre. Tak to wygląda, taka to jest gra. Yy, nie ogrywałem tego jeszcze, będę miał zamiar na pewno. Wszystko póki co idzie do czyszczenia, także Bardzo, bardzo fajnie. PEGI dwanaście, jak było widać wcześniej. No cóż, no nie wiem, nic nie powiem, bo naprawdę nie mam pojęcia. Trzecia gra, ok. Czwarta, Strange Brigade. Też od Rebelliona tutaj akurat jest, czyli jak wiemy, to jest firma, to jest firma, to jest no firma deweloper, który, który wypuszcza niebawem, bo to już w maju będzie, Snipera. Także to jest od, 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 od Rebelliona. Co to jest? Też nie powiem, też nie powiem, bo, no bo nie wiem, tak? Nie wiem po prostu. <laughs> Także y, wszystko jest czyściutkie, ja tak wyciągam płytę celowo, żeby zobaczyć, jak to wszystko fajnie się prezentuje. Tak to wygląda, taka gierka. Oczywiście PEGI szesnaście, jak widzieliśmy. Ok, czwarta gierka. Yy, piąta gierka. No mam Nioha w końcu. Mam w końcu Nioha. O, coś tu się wygasiło. Zaraz to poprawimy. Zaraz to poprawimy, ok. <laughs> Tak sobie ustawiłem tutaj, yy, jeśli chodzi o kanał, tak? Wygaszacz ekranu, także to ładnie się komponuje. Ok, mamy, mamy Nioha, mamy Nioha, tylko że mamy tutaj w wersji premierowej. Ja takiej gry nie miałem, to znaczy miałem, tylko że w wersji tej PlayStation Hits. Także bardzo fajnie, że trafiła do, trafiła do mnie wersja premierowa. Także, no tak mi się to przedstawiało. Gra bardzo czyściutka, wszystko fajne, to jest w ogóle w super stanie. Także elegancko. Ok, mamy piąte. Piąte. Teraz tak, kolejna rzecz, Mega Man jedenaście. Słuchajcie, no to już wiemy o tym, że sporo osób na kanale zna tą grę. No, taka ciekawostka w zasadzie od, od Capcomu. Ja Capcoma lubię, nie lubię. To nie jest tak, że bardzo lubię, bo wiecie, że ja, ja głównie lubię, bardzo głów, głównie lubię gry od, od takiego studia jak na przykład Namco, Bandai, tak, bo to oni gry wypuszczają bardzo fajne, bardzo przyjazne, takie mojemu sercu, gdzie często ogrywałem te gry od nich i tak już mi po prostu zostało. Także tak by się to przedstawiało. Mamy Mega Man jedenaście. Ok, super, lecimy sobie dalej. Tutaj mamy tak. Nippon Marathon. <laughs> Ciekawe, dosyć, nie, nie wiem, czy dosyć rzadkie, czy nierzadkie, chociaż delikatnie liznąłem tematu. Nie jest to takie, aby to, to można było gdzieś znaleźć w sklepach, bo tego nie ma, ale no, gra może, może być rzadka moim zdaniem. Ciekawostką jest to, że ta gra, i to wiem na pewno, że tutaj nie było w środku żadnego manuala yy, z samego, samego wyjścia tej gry. Nie było ani, nie było ani mm, żadnej karteczki, nic kompletnie. Ta gra tak wyszła. Także tyle doczytałem i to na, na stronie producenta, więc na pewno to jest prawda. Gra w super stanie, elegancka, PEGI siedem, także to jest tak, no powiedzmy dla dzieci.
Bardzo fajnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, lecimy sobie dalej. Borderlands. Borderlands trójka i słuchajcie, w wersji premierowej to właśnie tak wygląda tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, ale dosyć taka fajna, świecąca jest ta okładeczka. Fajnie się ona przedstawia. Oczywiście od Gearbox. Tutaj, hmm, co można powiedzieć? Jest ciekawostką to, że w Borderlands trzy mamy tutaj manuala. Manuala do, tak, takiego dosyć pokaźnego bym powiedział, jeżeli chodzi o platformę P S cztery, bo jak wiemy na P S cztery te, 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 te wszystkie manuale raczej nie wychodziły. Może na początku, ale później już ich nie było. A jak były, no to jakieś tam karteczki poszczególne. Bardzo fajna gierka, będę chciał na pewno Borderlandsa trójkę ograć, także spoko. Następna gierka. No to to już coś na P S trzy. Risen dwa, Dark Waters. Super. Mamy, mamy tutaj grę w bardzo dobrym stanie, słuchajcie. Gra jest naprawdę bardzo ładna. Bardzo ładnie się przedstawia. Manual bogaty, bogaty manual. Tak to wygląda. Gierka, jak wiemy, no, u nas, u nas w Risen sporo osób gra w zasadzie, więc nie będę tutaj opowiadał, bo nie ma, nie ma to na, najmniejszego sensu. Jest to fajna, fajna, e, fajna wersja premierowa od Pirania oczywiście, od, od, od piratów, Pirania, tak? <laughs> PEGI szesnaście, jak najbardziej, także tak by się to przedstawiało. Kolejna gierka. No, tutaj mamy, tutaj mamy zacny tytuł, bo jest to Skyrim, z tym, że jest to na V R-a. Wiecie o tym, że ja gry bardzo lubię na V R-a. V R-a posiadam. Bardziej mam do niego dostęp, jak go posiadam. Swojego nie mam, ale mogę mieć go, mieć go w każdym momencie i często to właśnie ogrywam takie gry, bo ja bardzo lubię V R-owe rzeczy. Też na Oculusie, Questie dwój, dwójce często, często zagrywam się. Także mm, tutaj ten tytuł będzie wymagał V R-a, ale słuchajcie, no w Skyrima na V R-ze pograć niezapomniana sprawa. Bardzo polecam, gorąco polecam, ja już to odpalałem, patrzyłem. Niesamowita rzecz, słuchajcie, niesamowita rzecz. Gorąco polecam, bo to jest naprawdę super, super, jeszcze raz super tytuł. Ok, lecimy sobie dalej. Surviving Mars. Co to jest za gra? Jestem ciekaw, co napiszecie w komentarzu, bo to jest akurat taka gra, której nie, nie widziałem nigdy, nawet, nawet na jakichś tam, mm, powiedzmy sobie, w, w internetach, tak? Jak szukam często gier, których na przykład nie ma albo mm, ciężko znaleźć, to to jest właśnie jedna z tych gier. Powiem Wam, że mało tego było, mało tego było i przede wszystkim jest to od nieznanego, bardzo mało znanego studia w zasadzie. Nie, nie będę mówił jakie, może sobie znajdziecie. Płyta w idealnym stanie. Nie ma tutaj żadnego manuala, jak wiecie, to tutaj nie będzie. I nie ma nawet tej karteczki. Ale jest to dosyć, dosyć ciekawy tytuł i ciekawe, czy w ogóle to znacie. Zaglądnijcie w neta i napiszcie coś pod komentarzem. Następna gra.
Następna gra. Mamy Dissidia. Dissidia. Final Fantasy, tak? <laughs> No właśnie, Final Fantasy. Nie, ja nie jestem jakimś tam bardzo mocno gorącym fanem Final, Final Fantasy, ale powiedzmy sobie szczerze, jest to jak najbardziej klasyk już na dzień dzisiejszy. W zasadzie każda wersja Final Fantasy jest już klasykiem, dlatego że no, jak dobrze wiemy, ta gra sprzedawała się bardzo gorąco i nadal się sprzedaje mocno. Mamy póki co, dzisiaj wyszła, wyszła gra z siódemki, tak? Taki remake powiedzmy, który, który pewnie będzie druga część, trzecia. Ja podejrzewam, że będą cztery części, dlatego że ta gra została podzielona. No wiadomo, no każdy chce zrobić, deweloper też chce zrobić, także to jest, to jest właśnie tego kontynuacja. Bardzo fajna rzecz, PEGI dwanaście, no bo tutaj nie musi być, nie musi być wyżej, jak, jak ktoś zna Final Fantasy, to tutaj bardziej chodzi o, bardziej chodzi właśnie o fabułę, tutaj cały, cały świat przedstawiony, także tak by się to przedstawiało. Gra od Square Enix oczywiście bardzo fajnie, bardzo fajnie, bo jest w super stanie, także gorąco dziękuję. Mega, mega, naprawdę mega, mega, kurde stan. <laughs> Mega. Dobra, następna giera. Red Faction Guerrilla. Słuchajcie, gry od T H Q Nordic cieszą się bardzo dużą sławą, dlatego że wypuszczają dużo, dużo takich średnich gier, które są naprawdę dobrymi grami. To jest między innymi to, tak? To jest to właśnie ten tytuł. PEGI szesnaście. Nie będę tutaj więcej opowiadał. Trochę, trochę na ten temat, akurat na, na temat tej gry wiem, ale nie będę tutaj siał jakiejś tam paniki, żeby ktoś mnie później tutaj dokuczał mi, bo wiem o tym, że są osoby, które tą remasterkę grały, porównywały, ale nie będę tutaj opisywał tego, dlatego że no nie ma to, nie ma to przełożenia dla mnie. Bardzo fajny tytuł, na pewno polecam gorąco. Następna. Następna giera, mamy Dark Sector. Jak wiemy, na P S trzy Dark Sector dzisiaj może już nie jest, może jeszcze nie jest taki poszukiwany, ale wydaje mi się, że ta gra może kiedyś być, może być poszukiwana. Może być poszukiwana, chociaż wyszło jej bardzo dużo, ale jak wiemy, dzisiaj nam nawet, nawet Raymana ciężko szukać, gdzie wyszło ich bardzo dużo, bo to w milionowym nakładzie, ale, ale faktycznie te, tych, tych gier jest coraz mniej na rynku, każdy kolekcjoner chce mieć tą grę i na pewno, na pewno tych kolekcjonerów jest coraz więcej, jak wiemy. Tak to wygląda. Płyta nie jest w jakimś super stanie. Nie, nie sprawdzałem jeszcze dokładnie. Jest to wersja, jest to wersja angielska, jak widzimy, osiemnastka na przedzie. Także mm, myślę, że ta gra zagości u mnie. Może nie na streamie, chociaż to też, też są zdania podzielone, bo tutaj też próbowałem to jakoś ogarnąć, pomyśleć coś na ten temat. W każdym razie no, jest to wersja angielska, więc spróbujemy to, na, na, na pewno ja w domu spróbuję się to odpalić. Ok, następna gierka. Tutaj ciekawostka, bardzo ciekawostka. Coś takiego. Nawet nie będę tego czytał, bo, bo nie chcę. <laughs> Japońszczyzna, tak? Typowa japońszczyzna. Ciekawa gierka w bardzo ładnym stanie zachowanym. Super. Mamy tutaj płytkę tylko i wyłącznie. Nie mamy żadnego manuala. Płytka w idealnym stanie.
Jak najbardziej. Nie ma tu nic, nie ma nawet karteczki, ale bardzo fajnie wygląda, jest w super, naprawdę super, super stanie. Tak to by wyglądało. Tutaj <laughs> ja, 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 ja tylko powiem tak, że to jest, to jest gra o podrywaniu trochę dziewczyn, <laughs> więc jak ktoś będzie chciał sobie to obadać, to zapraszam. Także no, tytuł, tytuł może być ciekawy, jak ktoś lubi japońszczyznę, to na pewno się tutaj odnajdzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, jeszcze pięć zostało przy tym odcinku. Ok. Mamy coś takiego. Mamy coś takiego. Raglop, tak? <laughs> Też ciekawostka, nie wiem, nie znam kompletnie tej gry. Dostałem, więc tak jak mówię, no, będziemy to próbować. Ja na pewno gry, które, ja na, na pewno gry, których nie znam, będę próbował je wcisnąć w napęd do, do P S pięć i będę się starał chociaż nie tyle ograć całą, bo na pewno nie, tylko będę chciał jakąkolwiek wiedzę posiąść, jeśli chodzi o ten tytuł. Bo nie widziałem jej nigdy, tej gry, nawet na półce gdziekolwiek, także no, ciekaw, ciekawostka, tak? Zobaczymy. Bardzo fajnie wygląda, bardzo fajnie się przedstawia, zobaczymy. Kolejna gierka, kolejna gierka, no to jak już znamy, na pewno znamy Mass Effecta, to jest akurat Andromeda, tak? Poluję na trylogię, tak? Poluję na trylogię, jeśli chodzi o Mass Effect. Wiem o tym, że ostatnio jest to, te ceny, te ceny są dosyć spore, ale to powoli, powoli, ale faktycznie te ceny troszkę maleją i tak trzeba to, tak trzeba o tym mówić. Ja nie, jest, nie mam jakiegoś tam wielkiego ciśnienia na tą grę, ale będę chciał na pewno ograć pierw ostatnią część z trylogii, czyli trójkę Mass Effecta, bo jedynkę, dwójkę miałem, już ograłem, ale trójkę jeszcze bym chciał jednak liznąć, liznąć do końca, także mm, Andromeda później się jakoś tam wkradnie. Znowu mi się wygaszacz ekranu zepsuł. <laughs> No to nic. Naprawimy to. O, proszę bardzo. Także Andromeda. Ok, Andromeda. Lecimy sobie do następnego tytułu. Deadfire, Pillars of Eternity dwa. Słuchajcie, no to te gry, ja tą grę mam tutaj, już nie pamiętam, która to była wersja, nie będę tutaj kłamał, ale gra, słuchajcie, ta gra może być kolekcjonerska, może być. T H Q Nordic, płyta w idealnym stanie, super. Ta gra może być, może być, oj, też Obsidian oczywiście też, to bo oni razem to wydali. Ta gra może być kiedyś kolekcjonerska, czy będzie, czy nie, nie wiadomo, ale jest to gra, która na pewno, na pewno garstka ludzi, no to, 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 to jednak muszą być osoby, które lubią takie tytuły. Ja nie będę tutaj opisywał, chociaż coś na jej temat wiem, ale nie jest tego zbyt wiele, więc nie, nie chcę tutaj skłamać i nie chcę się narazić osobom, które tą grę bardzo dobrze znają, bo wiem o tym, że takie osoby u mnie w grupie i na kanale są. Tak by to wyglądało. Lecimy sobie dalej. Ok.
Następna gierka. Portal Knights. Też taka gierka. Tego może mogliście nie widzieć. PEGI siedem. Słuchajcie, od pięćset pięć oh five Games, tak? Ja mówię pięćset pięć gry. <laughs> Także do, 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 tak by tak by było w tłumaczeniu. Co by to było takiego ciekawego? No to jest gra trochę taka, trochę, trochę taka dla dzieci. Idealny stan, jak najbardziej. Tutaj się nie można do niczego przyczepić. Nie ma oczywiście manuala, to jest P S cztery. Także no, tak by to, tak by to wyglądało. Ja Wam dzisiaj pokazuję gry głównie właśnie na P S cztery, które mam tutaj z brzegu, które sobie tak delikatnie, nawet powiem szczerze, wybrałem. Ale to są, to są gry, które mnie mocno ciekawią. Akurat te, które wybrałem takie z tego całego pudła, które dostałem właśnie z zagranicy od tajemniczego przyjaciela i w zasadzie chyba już ambasadora mojego kanału, bo tak, bo tak to trzeba, trzeba powiedzieć. I te gry będę chciał na pewno włożyć w konsolę i chociaż ograć. Bo jak wiecie, słuchajcie, ja jestem kolekcjonerem, tak? To, to nie jest tak, że ja muszę wszystko ograć. Nie, nie, ja nie jestem jakimś tam, jakimś tam nie wiadomo jakim graczem, żeby wszystko zagrać i nie wiem, urlopy jakoś tam brać, żeby sobie pograć. Nie. Będę miał okazję, to sobie ogram. Okej, kolejna gra. No tutaj już jest tytuł, który ogrywałem akurat od Activision. Jest to Call of Duty Advanced Warfare, tak? Bardzo fajna gierka, polecam. Call of Duty każda jest dobra. Może nie mają, może te gry nie są długie i dosyć, dosyć sporo trzeba za nie zapłacić na w dzień, na w dzień premiery, bo dlatego, że Call of Duty wychodzi co roku, tak? Ostatnio nawet wyszły dwie wersje Call of Duty w ciągu roku, także no umówmy się, jest to dosyć sporo, dlatego że no, kasa tutaj jest z najwyższej półki. Trzeba zapłacić za każdy tytuł około, około, około tam trzysta złotych, a nawet, a nawet więcej. Więc no, jeśli chodzi o Call of Duty, to te, to, to te gry mm, kupować co roku. Czy jest sens, czy nie ma sensu? Nie wiem. Ja zawsze kupuję po premierze tak mniej więcej jakieś trzy miesiące, bo wtedy, wtedy zazwyczaj te gry już spadają z ceny. Można już je kupić spokojnie za tam sto parę złotych, tam, no to jak, jakoś tak wychodzi. No cóż, no, ja gram tylko w singla, tak? Ja, ja nie kupuję gier po to, aby ogrywać online. Wiem o tym, że Call of Duty jest wręcz do tego stworzone, aby grać online, ale ja lubię jednak grać w singla i tak by się to przedstawiało od samego początku, tak gram od, od samej jedynki Call of Duty, dlatego, dlatego no mówię, no, ja nie potrzebuję grać online, zwłaszcza że nie mam na to czasu, to jest jedna sprawa, druga sprawa jest taka, że Call of Duty ma to do siebie, że ona jest krótka, więc spokojnie można sobie kupić po jakimś tam czasie, nawet można sobie odświeżyć, tak? Bo każda wersja to nie jest tak, że musisz grać po kolei w, w, w dany tytuł, nie, tego nie musisz robić. Każdy tytuł ma swoje tam jakieś, swoje tam jakieś swoje, jeszcze raz swoje tematy, tak? Bar-, bardzo fajny tytuł, Advanced Warfare. Polecam, polecam gorąco, bo to jest naprawdę bardzo dobra gra. Ok, jeszcze raz policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Słuchajcie, dobra, mamy, mamy dwadzieścia tytułów, tak one się by tutaj przedstawiały, tak one wyglądają. Tak jak mówię, jest ich około setka, także jak dobrze policzyć odcinków z tego, z tego ramienia będzie około pięć sztuk, jeśli chodzi o, o materiały. Bardzo się cieszę. Ja wiem, ja, ja wiem o tym, że mnie oglądasz tutaj, kolego sympatyczny. Także ja Ci grubo dziękuję. Ja nie wiem, ja nie wiem, jak ci się odwdzięczyć, bo to już na, na dzień dzisiejszy to no, ciężko, tak? Wiesz o tym, że dostaniesz ode mnie na pewno Folklora, dostaniesz ode mnie Katrin, jeszcze tam kilka gier też w tym na Vita, coś dostaniesz ode mnie, tak jakby taką delikatną formę wymiany zastosuję, no bo ja nie mogę nic więcej, no. Wiem o tym, że nie chcesz pieniędzy za to. <laughs> Mega, mega. Jesteś, jesteś w porządku bardzo. Ja wiem o tym, że możesz to robić, wiem o tym, że lubisz chodzić na gry, lubisz chodzić, kupować te gry, bardzo lubisz chodzić po tych wszystkich komisach, po tych wszystkich targach. Ja wiem o tym i wiem o tym, że masz spokojnie ponad trzy tysiące gier i, to, i ty to, to skrupulatnie powiększasz, starasz się to robić coraz, coraz lepiej, starasz się to jakoś też do, dowiadywać się na ten temat. Ja też mam taką zajawkę, jak zauważyłeś. Staram się być uczciwy i zawsze, zawsze taki byłem. I ty to zauważyłeś we mnie, zauważyłeś to w tym kanale, gdzie naprawdę tacy ludzie tutaj, wiem o tym, że zostaną na długo i, i, i naprawdę grubo, grubo, bardzo grubo i jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za ten gest. Miły gest, czy no nie wiem, nie wiem jak go nazwać w ogóle, bo to już jest po raz drugi, po raz kolejny, gdzie doceniłeś mój kanał w taki sposób, gdzie ja mogę dzięki temu, żyjąc w Polsce, sobie to wszystko ładnie układać tam za mną na tych półkach. To jest mega miła sprawa, wiesz o tym, że mam słabość do gier, wiesz o tym, że gra dla mnie to jest coś, każde pudełko to jest coś, coś dla mnie wyjątkowego. Nieważne jak, jakie to pudełko jest, nieważne jaka to jest gra tak naprawdę, czy, czy to jest FIFA, czy to jest jakiś N B A, nie? <laughs> Nie, to, to nie ma, nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Ja szanuję gry, naprawdę. Każdy, szanuję każde pudełko, szanuję każdą grę, która do mnie przychodzi, szanuję każdą grę, którą kupuję. Staram się mieć, wiadomo, no każdy kolekcjoner chce mieć jak najwięcej. Chce mieć jak najwięcej bibliotekę. No umówmy się, jeżeli idziemy do biblioteki, to dobra biblioteka zawsze ma dużo tytułów. No tak samo ja też bym chciał, tak? Także mówię, gorąco, gorąco dziękuję Ci za to i na pewno, na pewno to się przełoży na jakość i czuję się bardzo godnie z tym, że mam takich widzów, którzy doceniają mnie w ten sposób. Nie będę przedłużał, dobra. W każdym razie proponuję lajki, proponuję, proponuję komentarze, bo to też bardzo wszystko się liczy do zasięgów. Jakiś komentarzyk tam wiadomo trzeba, trzeba zastosować, trzeba coś tam napisać. Do subskrypcji też również zapraszam, bo to jest, to jest najważniejsze w zasadzie, żeby ten Żeby ten kanał się, kanał się rozwijał, żeby miał jakikolwiek sens, to tutaj musi, musi być społeczność. Społeczność już jest mocno rozbudowana, ale jednak można jeszcze lepiej. Także gorąco zapraszam, możecie też donatować mój kanał. Tutaj pod filmem będzie link, który w opisie, który, który pozwoli na to, że jakąś tam symboliczną złotóweczką wesprzeć mój kanał. Jak wiecie dobrze, zbieram w dalszym ciągu na Media Moda do kamery GoPro i do tego jeszcze zbieram na oświetlenie. Jak widzicie, tutaj też oświetlenie jest jakieś super hiper, ale niebawem już takie się pojawi, mam nadzieję. Z Waszą pomocą oczywiście. Także dziękuję, do zobaczenia, cześć.